Na mapie Gdańska istnieje wyjątkowe miejsce Wyspa Sobieszewska. To przestrzeń, gdzie natura wciąż zachowuje swój pierwotny urok. W sercu tej nadmorskiej dzielnicy, przy ulicy Turystycznej, znajdują się domki pod brzozami, Sobie Wyspa. Cztery drewniane domki, zaprojektowane z myślą o rodzinach i grupach przyjaciół, czekają na gości spragnionych wypoczynku. Każdy z nich pomieści od 4 do 6 osób, oferując komfortowe wnętrza. Salon z jadalnią i aneksem kuchennym, sypialnię, łazienkę oraz taras, na którym poranna kawa smakuje wyjątkowo. Na terenie obiektu dostępne są darmowe miejsca parkingowe, a okolica zapewnia ciszę i prywatność. Zaledwie 15-minutowy spacer przez las prowadzi do szerokiej, piaszczystej plaży. Goście doceniają to miejsce za atmosferę, komfort i bliskość natury, czego dowodem jest ocena 9,7 na portalu booking.com. Sobie Wyspa, domki pod brzozami. Tutaj odnajdziesz równowagę, ciszę i prawdziwy odpoczynek nad morzem. Sobiewyspa.pl.